Cześć, em, cześć, siemanko, z tej strony Wiktor i dzisiaj gramy w Minecraft. Yy, tak, pierwszy raz będę nagrywać Minecrafta, więc mam nadzieję, że wam się tutaj spodoba. I to jest taki normalny survival, wziąłem sobie tylko yy, skrzynkę początkową. Nie wiem, pewnie będę, pewnie będę nubić, więc ten tego wolę wziąć skrzynkę początkową. Yy, nie że coś. Mam nadzieję, że zrozumiecie sens brania skrzynki, bo no, w skrzynce coś tam zawsze się dobrego znajdzie. Co to jest? Sadzonka arbuza. To pięknie. Kaktusik. O, jabłka dostałem, więc ekstra. To wiem, że teraz napiszecie, że mogłem wcześniej to rozwalić, ale teraz dopiero to rozwalam i bym mógł wszystkie rzeczy wziąć, wiem. Spokojnie, wiem o tym, no ale dobra. Tak, zrespiłem się na jakiejś wyspie, na której nic nie mam, okej. Warto wiedzieć. Może troszeczkę ściszę. Mam nadzieję, że też będzie trochę słychać te dźwięki z gry. Jak chodzę po piasku, to wiem, że słychać, no ale trudno. Dobra. Pierwsze drzewo wykopane. No, już wykopane, o. Znaczy no, w sumie to blok drzewa, no bo... No bo zaraz będzie całe drzewo. Drzewo bez liści, no ale trudno. Ale wykopane, więc ekstra. Będę chciał się yy, w tamtym kierunku mierzyć. Tam gdzieś. Mam nadzieję, że tam będę... W ogóle coś nie ma żółwi. Chciałbym żółwia przygarnąć. Mam nadzieję, że to nie jest wyspa o tutaj, o. Jak coś, to taki mój skin jest. Okej. Dobra. Musicie sobie zatrzymać. <laughs> O nie, to jest chyba wyspa, najgorzej. Dobra. Jak coś nie będę y, grać na żadnych shaderach. Już to mówię. Okay. I na żadnych modach, po prostu Minecraft. Hmm, węgiel tam jest, trudno. Mam pochodnie. Y, y. Czarna owca? A to się nowość. Tam coś się świeci, wiem. Zaraz sobie tam pójdziemy. Chodź tu, owco.
Dziękuję bardzo. Jedzonko się przyda. No i tak, to jest wyspa. I tam są korale. Fajnie, tam coś się świeci. Nie wiem, czy tam podlatywać, czy nie. W ogóle nie wiem, co tam się świeci. Są takie te... A, jak to się nazywa? Nie pamiętam. No, takie coś, co się świeci w wodzie. Ym. Nie wiem, nie pytać. Możecie mnie y, oczywiście napisać w komentarzach. I tak, znalazłem wioskę. Więc epicko. Tak, czy to będzie wioska na pustyni? Znaczy na... Na yy, tym... Na... Ale fajnie to wygląda. Czy to będzie wioska na tym? Delfin. Na wyspie. Topielec tam jest? Tak? Bo się zaraz uduszę. Okej. Trochę mnie laguje dzisiaj Minecrafta, dziwne. O, kotek. A, lagi. Lagi. Musić. Musić to przetrwać te lagi, no bo ja tutaj nic nie mogę z tym zrobić. <laughs> Tylko tyle powiem. O, jakiś fajny domek w ogóle. Słyszałem jakby... Czemu mi przed nosem drzwi zamykasz? Czemu ja tutaj nie mogę wejść? To mam dopiero problemy. Okej, no nawet spoko, że się zrespiłem na tym. Tak, mam ryby. Oficjalnie. Ten, bo rudy, rudy, ryc nie chcę. Nie chcę rudego, chcę takiego. Znaczy w sumie on też jest rudy, dobra, nieważne. O! Uff, jaki fart! Dobra. Jak będę gadać za głośno, no to przepraszam. Ale tak. Uff. Mam tego kotka. Nie, no w sumie chodź tu ze mną. Wstań. Dobrze. Zobaczymy, co tu są jeszcze. Jakieś skarby może? Y. O. Nie wiem. Taki kotek nawet fajny był. Tylko żeby się nie spalił w lawie. Siądź. Słuchaj, ja wolę, żebyś ty siął.
Dobra. Ym, tak jakby, no do, bardzo dobry start. Nie wiem, kto ma takie starty, ale ja mam piękny start po prostu. Okej. No to już prawie cały secik mam. Pięknie. I to się nazywa Minecraft. Tak, tylko że... Dobra, jeszcze to sobie... Tylko że jedyne, jedynym jakby problemem jest to, że jestem na pustyni i tutaj nie ma żadnego drzewa, więc będzie ciężko. Oczywiście w innych odcinkach będziemy sobie robić domki, fajne rzeczy, więc polecam oglądać. A, mój kotek dalej siedzi. No to ona będzie sobie siedzieć. <laughs> Typowe podejście do sprawy. Okej. Och, to ktoś zbierał naprawdę kaktusy. Dobra, ja sobie pozbieram te kaktusy, bo z kaktusa jest y, barwnik. I można zrobić fajną farmę, y, taką, taką fajną. O, ktoś sobie postawił kaktusika. Ty, to ja sobie to pozbieram. Bo ogólnie to się robi z tego, z... Z czego to tam się robi? Nie z kwarcu, tylko z cegieł, a cegieł się... Dobra, nieważne. Ja tu się nie znam, więc lepiej nic nie będę mówić. <laughs> Dobra, zielone łóżko. Ja oficjalnie wolę niebieskie łóżko. Chciałbym jeszcze do wieży pójść. Dobrze, jednak chodź tu, kotku. Y, Dobrze, te kotki to... Hmm, trzeba na nie uważać, uważać, jak nie wiem co. Dobrze, dziękuję. Hm, przeleciał. Dobra. Chodzimy tu, a tu łóżko. Na start. Jak ktoś lubi zielone, no to napiszcie w komentarzach i zalajkujcie ten filmik. <laughs> Bo nie będę mieć dużo lajków. Nie no, żartuję, pewnie i tak nie będę mieć dużo lajków. Okej, chlebek. Kaktusa tu ja już mam nad wyraz. Co mogę go zebrać? No. Dobra, prześpimy się tutaj i... I zobaczymy co i jak, no bo... U! Fuk. Nie, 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 sorki. Dobra. Okay. Dobrze, śpimy.
Ogólnie też twierdzę, że yy, to jest wioska, no bo jednak... Hymn! Kto by się spodziewał, że akurat w wiosce taki będzie secik. Ej, no weźcie, no, ja chcę już spać. Taki ładny zachód. Jak tylko z nocy, no i jest noc, o. Więc no. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Okej. Trzeba ci upolować rybki, bo ty dostałeś. Hmm, mógłbym zbierać te skrzynki, bo w sumie to jest mało drewna. Wiem, ale jednak chciałbym... Chciałbym ich nie zbierać, chciałbym własne zrobić. I tak już jedną zebrałam. Okej. Golema im nie będę zabijać, nie będę aż taki chamski. Po pierwsze, a po drugie golem nie może zabić. Sorki, ale muszę to zrobić. Nie mam ziemniaków, no sorry. Sorki. Tylko jednego ziemniaczka. <laughs> Później nie będzie mieć... O, no właśnie to się świeci w tych. Okej, crafting table, czy wezmę? Wezmę. Nie ma co. Wiem, że jest... Już wiem, że jestem bida, no ale trudno, no. Craftingu <laughs> nawet nie miałem. Dobra. Tu się zajączki biegają. No bo mnie zaraz się skończy ten odcinek, wiem. Bo już długo trwa, ale... Chcę jakiś... Chcę... Chciałem powiedzieć, że chcę znaleźć miejsce jakieś. Skopania. Jakieś miejsce yy, dla domku, ale w sumie już się bardzo kończy, więc... Nie znajdę. Tu są jakieś dziwaczne góry. To jest biom z takimi dziwacznymi górami. Jak wiecie, jak się nazywa ten bron, biom, to napiszcie w komentarzach. Ja go nazywam górzysty. <laughs> Nie wiem. Ale tu jest też trochę tego. Jakby tak pomyśleć, śniegu. Dobra. Więc tym akcentem e, skończymy dzisiejszy odcinek. Tutaj, o, tam będę i może mieszkać, więc to jest w sumie bardzo fajne. Ej, tam rzeczywiście można by było zamieszkać. Dobra, bo zaraz dwanaście minut, więc papatki!